Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, akcji, walut, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszych partnerów, czyli wymień bitcoina kropka p l, a więc sieci kantorów obsługującej wymianę wszystkich wiodących coinów dostępnych na rynku, więc jeżeli jesteście zainteresowani zakupem czy też sprzedażą i nie wiecie, jak to zrobić, chcecie poradzić się kogoś, chcecie, żeby ktoś Wam pomógł, chcecie zrobić to szybko i bezpiecznie, to odwiedźcie któryś z kantorów stacjonarnych wymień bitcoina kropka p l oraz oczywiście X T B, gdzie zdywersyfikujecie z kolei swoje portfele inwestycyjne o akcje, o E T F-y. No i oczywiście przypominam, że do miesięcznego obrotu na poziomie stu tysięcy euro nie zapłacicie prowizji. A my to dzisiejsze spotkanie rozpoczynamy w sposób nietypowy, bo rozpoczynamy od podziękowań moich dla Was, bo to tak naprawdę dzięki Wam z Krakowa, z konferencji InvestCuffs przywiozłem takie oto tutaj dwa srebrne laury. Jeden to jest srebrny laur w kategorii analityk roku. Bardzo ładnie tutaj jest zrobione nawet kryptoraport, więc możecie sobie to sprawdzić. Będzie to wisiało u mnie. Jest oczywiście też ten laur w kategorii dziennikarz ekonomiczny, za co bardzo serdecznie dziękuję, bo to tak naprawdę w głównej mierze zakładam, że były właśnie wasze głosy, głosy społeczności Kryptoraportu, głosy osób, które po prostu oglądają mnie na YouTubie, bo tu mam największą przestrzeń, żeby wyrażać swoje opinie, swoje poglądy, dzielić się swoją wiedzą i swoim doświadczeniem w sposób, mam nadzieję, że możliwie jak najbardziej przystępny, przynajmniej staram się to tak robić i wiem, że do niektórych tak to właśnie trafia. No i cóż, mam nadzieję, że przed nami kolejny rok, kolejne lata równie intensywnych nagrań i dzielenia się wiedzą, a ja z tego miejsca mogę Wam już tutaj powiedzieć, że w ciągu najbliższych kilku tygodni najpewniej wystartuje już ten cykl edukacyjny, o którym mówiliśmy od ubiegłego roku. Miało to wystartować już miesiąc temu, natomiast z mojej winy, a właściwie z winy natłoku obowiązków innych zawodowych, które mnie przytłoczyły, nie miałem za bardzo czasu usiąść do tego i nagrać tego w taki sposób, jak chciałbym, żeby to było, a nie chciałem robić tego po łebkach, więc powiedziałem sobie, że na spokojnie w kwietniu usiądę, zacznę już nagrywać, więc później będzie kwestia zmontowania, natomiast stawiam, że najdalej Od drugiej połowy tego miesiąca już ten cykl wystartuje i raz w tygodniu będziecie dostawali nowy, kolejny materiał, nie w zamian za materiały analityczne, tylko dodatkowo, który będzie wyjaśniał różne kwestie związane z mechaniką rynku, z analizą poszczególnych narzędzi, z tym na przykład jak wykorzystywać oscylatory albo jak z nich nie korzystać, więc różne tego typu kwestie będziemy sobie wyjaśniać na przestrzeni kolejnych tygodni. No i z tego miejsca deklaruję się, że ten cykl już w najbliższym czasie wystartuje. A my cóż, bez zbędnego przeciągania myślę, że przejdźmy sobie do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy. I naszą analizę rozpoczynamy od spojrzenia do kalendarza makroekonomicznego, bo w kalendarzu makro możemy zaobserwować, że zresztą przed nami kolejny tydzień, za chwilę kolejny miesiąc, kolejny kwartał tak naprawdę. Natomiast no, ten kwartał aż tak wiele nie zmienia, ale to, że będziemy mieli początek nowego miesiąca, to już jest dość istotna informacja, no bo zwykle ta pierwsza połowa miesiąca obfituje w bardziej istotne raporty makroekonomiczne. No i nie inaczej będzie także w kwietniu. Na początku miesiąca poznamy oczywiście raporty obrazujące kondycję amerykańskiego rynku pracy. W pierwszej kolejności będzie to raport A D P, w drugiej kolejności będzie to ten zdecydowanie ważniejszy raport Non-Farm Payrolls. No i jeżeli chodzi o raport Non-Farm Payrolls, no to tutaj ekonomiści mają dość no, takie ponure prognozy. Nie mówię, że one są jakieś drastycznie złe, no ale zakładają kolejny spadek. Tutaj zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, która przed miesiącem wyniosła sto pięćdziesiąt jeden tysięcy, teraz miałaby uplasować się na poziomie stu trzydziestu dziewięciu tysięcy, więc warto będzie obserwować, czy rzeczywiście ten odczyt się pokryje, czy będzie ewentualnie niższy. To jest oczywiście najbliższy piątek, godzina czternasta trzydzieści czasu polskiego. Natomiast dziesiątego, dziesiątego kwietnia poznamy jeszcze dane na temat inflacji konsumenckiej, czyli jeszcze w mojej ocenie na tym etapie cyklu gospodarczego ważniejszy odczyt, bo od tego, jak inflacja będzie kształtowała się na przestrzeni najbliższych miesięcy, zależne będzie to, czy Rezerwa Federalna zdecyduje się w czerwcu tego roku ponownie obniżyć stopy procentowe, pierwszy raz w tym roku, ale czwarty raz w tym cyklu, czy być może na tę pierwszą w tym roku obniżkę przyjdzie nam poczekać nieco dłużej. Nie przywiązywałbym się natomiast do tego odczytu inflacji konsumenckiej, który poznamy dziesiątego kwietnia. Uważam, że dwa kolejne odczyty, które poznamy w maju i w czerwcu, będą nieco ważniejsze, bo one mogą już uwzględniać czy obrazować nam ewentualny wpływ bądź brak tego wpływu taryf celnych na dynamikę wzrostu cen konsumpcyjnych w Stanach Zjednoczonych i od tego, czy, te, czy ta wojna cenowa doprowadzi do jakiegoś odbicia wzrostowego wskaźników C P I, czy też nie. Zależne będzie to najpewniej, czy stopa funduszy federalnych zostanie obniżona w czerwcu, czy być może dopiero we wrześniu albo w październiku. Więc ten raport, który poznamy w przyszłym tygodniu, myślę, że warto będzie traktować z takim lekkim przymrużeniem oka, bo w mojej ocenie dopiero dwa kolejne raporty będą miały znacznie większe znaczenie dla decyzji monetarnych podejmowanych przez amerykańską Rezerwę Federalną. Niemniej jednak, no jak to zwykle na początku miesiąca, ta jego pierwsza połowa zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. A jeżeli chodzi o sytuację na rynku, no to na rynku tak naprawdę na przestrzeni ostatnich dni wydarzyło się to, o czym ja mówiłem od dłuższego czasu. Z, część z Was się ze mną zgadzała, część z Was się ze mną nie zgadzała i uważała, że to już jest dołek, że już teraz jedziemy do góry. No okazało się, że jednak tak do góry wcale nie jedziemy, no bo mieliśmy całkiem wyraźne spadki. Bitcoin e, tąpnął w piątek o dwa tysiące osiemset dolarów, w sobotę o tysiąc siedemset siedemdziesiąt dolarów. Później oczywiście niedziela bardzo spokojna, poniedziałkowy poranek też póki co relatywnie spokojny, natomiast no, w mojej ocenie jakichś wielkich presji zakupowych ja tutaj osobiście nie dostrzegam, więc jest ryzyko, że te spadki po prostu mogą być kontynuowane. Czy to możemy wyrównać marcowe minima, czyli okolice siedemdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów, czy możemy spaść do poziomu siedemdziesięciu trzech tysięcy dolarów, albo nawet do poziomu sześćdziesięciu jeden, sześćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów też możemy spaść, więc w mojej ocenie póki co jest jeszcze sporo przestrzeni i sporo czasu na to, żeby Bitcoin mógł sobie spadać. Zresztą o tym czasie to mówiliśmy już w ubiegłym tygodniu, bodajże w materiale czwartkowym. Zachęcam, żeby się z nim zapoznać, bo tam poruszałem kwestię właśnie timingu, tego czy jeżeli Bitcoin ma wybić nowe A T H przed końcem tego roku i szczyt hossy miałby przypaść w okresie między październikiem a grudniem, to czy Bitcoin ma jeszcze czas, żeby spadać, czy już powinien zacząć wzrastać. W czwartek tłumaczyłem, dlaczego w mojej ocenie Bitcoin ma jeszcze bardzo dużo czasu i może spadać i w kwietniu, i w maju, i w czerwcu, i w lipcu nawet jakby spadał, i w sierpniu nawet gdyby spadał, to i tak szczyt hossy przed końcem tego roku może wywindować go do nowych A T H zauważalnie przewyższających te poziomy notowane, czy to tutaj w połowie grudnia, czy później dwudziestego stycznia, to dotychczasowe nasze A T H, więc no póki co nie spieszyłbym się z prognozowaniem jakiegoś takiego wielkiego, rychłego, nagłego, dynamicznego odbicia wzrostowego. Uważam, że wciąż jeszcze jakieś spadki mogą być kontynuowane. Idąc dalej, zerknijmy oczywiście na Ethereum. Odbicie od oporu w wysokości mniej więcej dwa tysiące sto trzydzieści dolarów, od bariery, o której mówiliśmy, mówiliśmy w ubiegłym tygodniu, zresztą cały czas powtarzałem, że to podbicie w mojej ocenie było bardzo podobne strukturalnie do tego odbicia. No więc obawiałem się, że tak jak tutaj dobijemy sobie do oporu i spadki, tak jak tutaj dobijemy do oporu, no i te spadki się pojawiły, wyrównaliśmy sobie minimum z jedenastego marca, jesteśmy już bardzo, bardzo blisko wsparcia w rejonie tysiąca siedmiuset czterdziestu dolarów, natomiast jeśli ta granica została przełamana, to następne wsparcie mamy dopiero w rejonie tysiąca pięciuset czterdziestu dolarów. Jest to poziom, który po raz o-, ostatnio testowany był w październiku dwudziestego trzeciego roku, natomiast tutaj bardzo ładnie stanowił wsparcie i wyznaczał dolne ograniczenie tej konsolidacji, którą obserwowaliśmy sobie od połowy sierpnia do drugiej połowy października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pojawiła się sugestia, aby przeanalizować Ethereum Classic, którego kurs no wybił niestety z konsolidacji dołem. Przed tym przestrzegałem trochę, jak ostatnio o Ethereum Classic mówiliśmy, no bo jednak bądź co bądź były spadki, konsolidacja jako korekta, były spadki, znowu ruch płaski, znowu spadki, znowu konsolidacja, no i wybicie dołem, przełamane wsparcie w rejonie szesnastu dolarów i dziewięćdziesięciu centów. No i de facto, gdyby przyjąć, że pokonanie jednego wsparcia zwykle postrzegane jest jako potencjalny katalizator dla dalszego rajdu spadkowego w kierunku kolejnego wsparcia, to w tym przypadku nie można by wykluczyć spadku nawet w kierunku czternastu dolarów i siedemdziesięciu centów poziomu testowanego ostatnio w październiku dwudziestego trzeciego roku, ewentualnie bardzo, bardzo pośrednia strefa w rejonie powiedzmy piętnaście osiemdziesiąt, tutaj lokalnie jako opór, tu jako wsparcie, więc powiedzmy piętnaście osiemdziesiąt, piętnaście dziewięćdziesiąt to jest taki pierwszy lokalny próg wsparcia, natomiast jeśli on zostanie przełamany, to już dopiero czternaście siedemdziesiąt, więc warto być przygotowanym na to, że Ethereum Classic może jeszcze w najbliższym czasie, notabene, kontynuować tendencję spadkową. Natomiast była też propozycja, aby zestawić Ethereum Classic z Ethereum. No i jak spojrzymy sobie na wykres E T C versus E T H, no to okazuje się, że mieliśmy potężny wzrost między dwudziestym czwartym lutego a powiedzmy siódmym marca, później jakieś korekcyjne spadki, znowu podbicie, znowu spadki, ale już o wiele spokojniejsze. No i ta wyprzedaż zatrzymała się na granicy bardzo fajnego technicznego, horyzontalnego wsparcia w wysokości mniej więcej dziewięciu dziesiątych centa, nieco poniżej zero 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 osiemdziesiąt osiem, bariera testowana tu jako opór, wsparcie, opór, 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 wsparcie, wsparcie, więc bardzo fajna. Natomiast podbicie, które tu obserwujemy na przestrzeni ostatnich dni, no ono nie powala, ono naprawdę jest bardzo symboliczne, bym powiedział. I oczywiście teoretycznie ten wzrost może być kontynuowany. Pułapy, które ja wyznaczyłem na tej parze, to jest tak naprawdę ten horyzontalny próg wsparcia, do tego mamy dwie linie tendencji, one są równoległe, więc gdyby ktoś chciał, to można mówić, że tu mamy taki wielki, gigantyczny, równoległy kanał spadkowy, bez identyczny kąt nachylenia. Górne ograniczenie wypadałoby nam tutaj w okolicy dziewięciu dziesiątych, nieco powyżej dziewięciu dziesiątych centa. Jeszcze do tego dorzuciłem linię tendencji wzrostowej kreśloną po minimach od połowy czerwca dwudziestego czwartego roku przez te kolejne dołki, które się tutaj pojawiały. Natomiast żeby mówić o rzeczywiście wzroście Ethereum Classic versus Ethereum, to w mojej ocenie dobrze by było poczekać, aż wybijemy powyżej tej linii tendencji, a najlepiej aż wybijemy powyżej tych wierzchołków. Wtedy rzeczywiście to mogło być postrzegane jako taki silny sygnał wzrostowy, natomiast na tym etapie to podbicie jest na tyle spokojne, że nie zdziwiłbym się, gdybyśmy za chwilę wracali sobie do tego wsparcia albo nawet podejmowali próbę przełamania go. Idąc dalej, kolejne coiny, które zaproponowaliście, E O S. W przypadku E O S-a Trochę odświeżyłem tą moją analizę, więc usunąłem jedną horyzontalną strefę oporu, w rejonie której notowania E O S a się utrzymywały. Dorzuciłem dwie linie tendencji tworzące równoległy kanał spadkowy. No i aktualnie E O S znajduje się na granicy górnego ograniczenia tego układu, tej formacji. Wczoraj bardzo fajne podbicie, bo o dziewięć i pół procent to już jest naprawdę zauważalny wzrost. Dziś o poranku obserwujemy niewielkie odreagowanie, niewielką presję podażową. Póki co ta linia tendencji nie została przełamana. Gdyby została przełamana, to teoretycznie dalszy rajd wzrostowy mógłby być kontynuowany w kierunku siedemdziesięciu jeden i pół centa albo wybicie dalej. No i już mówimy o potencjalnych wzrostach w kierunku jednego dolara bądź do kolejnych oporów dolar dwanaście, dolar dwadzieścia siedem, dolar trzydzieści siedem centów i tak dalej. Natomiast w ogóle, żeby mówić o możliwości wzrostu, konieczne byłoby wybicie powyżej tego aktualnie testowanego oporu, powyżej tej linii tendencji. Dopóki jesteśmy poniżej, no to tak naprawdę nie za bardzo są podstawy do tego, żeby mówić o jakichkolwiek spektakularnych wzrostach, a jeżeli w najbliższym czasie zamiast presji zakupowej dojdzie do pojawienia się presji podażowej i de facto odbicia od tego aktualnie testowanego oporu, no to notowania E O S a mogłyby zjechać nawet w kierunku czterdziestu centów mniej więcej, czyli do minimum z sierpnia czy też listopada ubiegłego roku. Algorand, projekt, którego kurs, no ja nie powiem, czy, że to było jakieś szczególnie wzrostowe odbicie, bo to tak raczej bokiem szło, natomiast zbliżyliśmy się w połowie ubiegłego tygodnia do wcześniej pokonanego wsparcia. Teraz był to opór w wysokości mniej więcej dwudziestu dwóch i pół centa, czyli zero dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Pojawiła nam się niestety w piątek presja podażowa, w sobotę spadki przekraczające osiem procent, w niedzielę spadki, w poniedziałek mamy spadki. Jesteśmy na granicy minimum z jedenastego marca. Zmierzamy w mojej ocenie do kolejnego wsparcia w wysokości szesnastu i pół centa, czyli zero szesnaście pięćdziesiąt, a gdyby ta granica została przełamana, to następne wsparcie pewnie mielibyśmy bliżej trzynastu i pół centa albo dalej nawet poniżej jedenastu centów, więc niestety, ale nastawiam się na to, że tutaj ta wyprzedaż też może być jeszcze w najbliższym czasie kontynuowana. Następny projekt, kolejny projekt, który zaproponowaliście, czyli Sonic, chociaż ja tak naprawdę, jak doskonale wiecie, wolę patrzeć na wykres Fantomu niż Sonika, no bo Sonic ma zbyt krótką historię, wielu pułapów cenowych nie bylibyśmy w stanie wyznaczyć patrząc tylko na wykres Sonika, natomiast patrząc sobie na Fantom, e, oczywiście jesteśmy Jesteśmy w stanie te historyczne pułapy sobie jakieś wyznaczyć. No i tutaj doszło do odbicia od technicznego oporu w rejonie sześćdziesięciu czterech i pół centa. Było wsparcie, było wsparcie, był opór, było wsparcie, był opór. No i niestety spore spadki w piątek, bo przekraczające dziesięć procent, w sobotę kolejne dziesięć procent, niedziela stabilizacja, dziś o poranku już prawie trzy procent w dół. No i w mojej ocenie możemy zaraz wyrównać minima z jedenastego marca, albo dalej nawet teoretycznie, gdyby ta wyprzedaż była kontynuowana, to moglibyśmy sobie zmierzać w kierunku minimów z sierpnia ubiegłego roku, czyli dwadzieścia osiem centów. I póki co nastawiam się na to, że rzeczywiście taka wyprzedaż może być kontynuowana, No bo wygląda to tak, jak tu by był ruch impulsywny spadkowy, podbicie korekcyjne wzrostowe z ryzykiem kolejnego ruchu spadkowego. Idąc dalej, X R P od kilku dni spadki, to co zasługuje chyba na uwagę to to, że choć na wielu projektach takie większe spadki pojawiły się dopiero w piątek i w sobotę, no to w przypadku X R P te spadki już w środę wyniosły cztery procent, w piątek wyniosły pięć przecinek siedem procent, w sobotę wyniosły trzy przecinek trzy procent, dziś o poranku to jest już prawie trzy przecinek trzy procent. No i stawiałbym, że w najbliższym czasie dojdzie do przetestowania wsparcia w rejonie dolara dziewięćdziesięciu sześciu centów. Gdyby ono natomiast zostało przełamane, to jeszcze mamy linię tendencji zlokalizowaną gdzieś w okolicy dolara siedemdziesięciu siedmiu centów oraz dalej dolar sześćdziesiąt sześć centów, dolar trzydzieści dziewięć centów jako kolejne już horyzontalne wówczas techniczne pułapy, e, wsparcia. Matic, a więc Polygon, projekt, którego kurs w piątek spadło prawie osiem procent, w sobotę o cztery przecinek sześć procent, niedziela spokojnie, póki co poniedziałek też bardzo spokojnie, natomiast no jesteśmy na historycznych minimach, więc tu już nie będzie za bardzo jak wyznaczać kolejnych wsparć, do których ewentualnie Matic mógłby zmierzać. Czy to będzie dwadzieścia centów i mamy dołek, czy to będzie za chwilę dziewiętnaście, osiemnaście, piętnaście, trzynaście centów. Ciężko będzie prognozować, dopóki nic się na rynku nie zmieni, a niewiele wskazuje, żeby miało zmienić się w ciągu dnia, dwóch czy tygodnia, bo póki co mamy całkiem sporo e, obaw. Do nich jeszcze sobie dojdziemy, jak e, będziemy omawiać kolejne rynki, to Wam też coś jeszcze odnośnie tych obaw pokażę, bo to nie jest tak, że tylko rynek kryptowalut w ostatnim czasie spadał, sporo puzli poukładało się w taki ładny obrazek i, i na koniec sobie jeszcze to wszystko jakoś podsumujemy. Solana, no tutaj spadki w środę o cztery przecinek cztery procent, w piątek o sześć i pół procent, prawie w sobotę o też trzy przecinek osiem procent niemal. O poranku dzisiaj niewielkie jednoprocentowe podbicie, natomiast widać, że Solana mogłaby w najbliższym czasie jeszcze delikatnie spaść, mogłoby dojść do ponownego, bardziej precyzyjnego przetestowania wsparcia w strefie między sto siedemnaście a sto dwadzieścia jeden dolarów. Natomiast analizując strukturę tego odbicia wzrostowego, można odnieść wrażenie, że to był impuls, to jest korekta, potencjalny impuls i de facto gdyby to wsparcie zostało przełamane, to notowania Solany mogłyby nie zatrzymać się na poziomie stu dolarów, tylko zjechać nieco poniżej dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, dołki z drugiej połowy lutego ubiegłego roku. W mojej ocenie, ja wiem, że ten pułap jest oczywiście absolutnie jednym z najważniejszych, o ile nie najważniejszym w ogóle wsparciem. Wynika to z, przede wszystkim z ilości testów. Był testowany od dołu jako opór, był testowany od góry jako wsparcie. Tych testów było wiele na przestrzeni wielu miesięcy, więc to jest jedna z najważniejszych stref w ogóle technicznie. Ale to nie oznacza, że ona nie może zostać przełamana. Oczywiście, że może, no i warto zdawać sobie sprawę z tego, że jeżeli zostanie przełamana, no to notowania Solany mogłyby nawet y, spaść poniżej granicy stu dolarów. Mówimy oczywiście o krótkim terminie, nie mówimy o tym, co wydarzy się za rok, co wydarzy się za dwa, co wydarzy się za trzy y, i tak dalej.
Pojawiły się pytania pokroju, czy Solana wzrośnie do dwustu dolarów, czy Solana wzrośnie do czterystu dolarów w tym cyklu hossy. No i to są pytania, na które nie ma odpowiedzi. W sensie nie za bardzo jest jak tej odpowiedzi udzielić, bo nie wiemy, co się za chwilę wydarzy. Teoretycznie teraz ja postrzegam to, co się dzieje na rynku, przynajmniej Bitcoina i tych większych projektów, jako korektę i oczekuję, że w drugiej połowie roku sytuacja się odwróci, pojawi się nieco więcej optymizmu. Ale co jeżeli tego optymizmu zabraknie? Co jeżeli gospodarka globalna wpadnie w jakiś bardziej poważny kryzys? Co jeżeli konflikt na Ukrainie będzie się przedłużał? Co jeżeli rezerwa federalna nagle zacznie zwlekać z obniżaniem stóp procentowych i w ciągu najbliższego roku nie obniży ich trzykrotnie o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, jak wycenia to aktualnie rynek finansowy, czyli inwestorzy, tylko w ogóle ich nie obniży albo nawet zmieni narrację i będzie groziła, że być może trzeba stopę funduszy federalnych podnieść. Teoretycznie dzisiaj szanse na realizację takiego scenariusza są znikome, ale to nie oznacza, że to się nie może zmienić. Wystarczy, że coś na rynku się zmieni, coś w gospodarce się e, zmieni, a przykład ostatnich lat pokazał, że kondycja globalnej gospodarki może de facto zmienić się w ciągu dwóch, trzech dni, tygodnia. Wystarczy, że jakiś niechciany wirus nagle opanuje cały świat i żyjemy w innym świecie, w innych realiach i trzeba się do nich dostosowywać. Więc czy Solana może wzrosnąć do czterystu dolarów w tym, w tej hossie? Może, ale czy to zrobi? Absolutnie nie wiem. Być może dobije do dwustu, a być może w ogóle nie odbije, więc ja raczej wolę skupiać się na tym takim średnim terminie, nie prognozować tego, gdzie będzie szczyt hossy, bo o tym, że ten szczyt hossy wypadnie pod koniec roku, to też jest czysta spekulacja bazująca na jakiejś cykliczności, na czymś, co po prostu do tej pory się sprawdzało, ale to nie jest gwarantem. Być może ta hossa będzie inna, być może teraz będziemy mieli dłuższe spadki, które nie zakończą się w połowie tego roku, tylko będą trwały do końca trzeciego albo do czwartego kwartału tego roku i jeszcze dwudziesty szósty rok będzie jakimś rokiem hossy, rokiem wzrostowym i cała ta cykliczność nam się rozjedzie, wszystko będzie wyglądało zupełnie inaczej, bo to, że w przeszłości coś działało, nie jest gwarantem tego, że w przyszłości będzie podobnie. I oczywiście moglibyśmy powiedzieć tak, że zawsze ta cykliczność działała, że zawsze hossa kończyła się gdzieś pod koniec roku. Bessa zresztą też kończyła się pod koniec kolejnego roku, Bessa trwała rok, hossa trwała kilka lat. Natomiast ile mieliśmy tych prób? To nie jest tak, że tych hoss było dwadzieścia, trzydzieści czy pięćdziesiąt, że mieliśmy taką dużą próbę statystyczną. To było raptem kilka hoss, więc porównywanie tego też nie ma jakiegoś gigantycznego znaczenia. To tak samo jakbyśmy odnosili się do tego, że zawsze po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych Bitcoin wzrastał. Okej, rzeczywiście zawsze wzrastał. Wzrastał w roku dwa tysiące po dwunastym, czyli tam trzynastym później i tak dalej. Wzrastał po wyborach w dwa tysiące szesnastym, czyli piękna hossa w siedemnastym, wybory w dwudziestym, no i piękne wzrosty w dwudziestym pierwszym.
No i oczekiwano, że po wyborach w dwa tysiące dwudziestym czwartym też rzeczywiście rynek będzie wzrastał. No i pierwotnie wzrastał, bardzo mocno wzrastał. Później bardzo mocno spadł. Oczywiście Bitcoin jest wyżej niż był przed wyborami, ale wiele altcoinów jest znacznie niżej niż było przed wyborami. No i teraz pytanie, czy ta cykliczność już została zachwiana, czy być może te spadki są tylko chwilowe, a finalnie za chwilę będziemy znacznie wyżej i za kilka lat ta narracja, że zawsze po wyborach rynek wzrasta się, utrzyma się, obroni. No bo znowu to jest kilka przykładów i de facto one w żaden sposób nie gwarantują nam zmienności przyszłości, więc warto być nastawionym na to, że póki co na tym etapie rynku niewiele przesłanek sugeruje, w mojej ocenie, że w ciągu najbliższych kilku dni pojawi się ekstremalnie duży wzrost. Raczej nastawiam się na to, że spadki mogą być jeszcze kontynuowane. Idąc dalej, I C P, Internet Computer, nie szło, nie doszło do precyzyjnego przetestowania, ale zbliżyliśmy się w rejon sześciu dolarów sześćdziesięciu pięciu centów. Wsparcie, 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 bardzo ładnie, tu prawie że opór. Natomiast już te kolejne dni przyniosły spore spadki, przede wszystkim w piątek przekraczające osiem procent, w sobotę prawie cztery i pół procent, wczoraj skromny półtorej procent, dziś o poranku też skromny jeden procent. Natomiast jeśli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to myślę, że notowania I C P mogłyby osuwać się w kierunku czterech dolarów siedemdziesięciu pięciu centów. Tam mam najbliższy próg wsparcia, gdyby on został przełamany, to nawet do granicy trzech dolarów i czterdziestu centów. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to Move, a więc Movement. No i tutaj od pewnego czasu obserwujemy stagnację, mamy klasyczną konsolidację, dolne ograniczenie w rejonie czterdziestu centów, górne w wysokości pięćdziesięciu dziewięciu centów. Biorąc pod uwagę wcześniejszy spadek, no to w mojej ocenie jest ryzyko, że kurs może podjąć próbę wyłamania tutaj spadku, przełamania tego wsparcia, wybicia z konsolidacji dołem, no i kontynuacji rajdu na południe. Pytanie tylko dokąd. No tu już niestety na podstawie lewej strony wykresu żadnych wsparć nie wyznaczymy, więc czy to będzie trzydzieści centów, czy trzydzieści dwa, a może dwadzieścia osiem, a może jedenaście, tego nie wiemy. Trzeba być przygotowanym na to, że po prostu tu spadki mogą być kontynuowane i w mojej ocenie to jest bardziej prawdopodobny scenariusz. Idąc dalej, Celestia, T I A, projekt, którego kurs no też już od dłuższego czasu, właściwie od początku lutego, nie wykazuje jakiejś ponadnormatywnej zmienności. Oczywiście są poszczególne sesje, takie jak ta z trzeciego marca, kiedy kurs topnął o przeszło siedemnaście procent, duże wzro-, duże spadki. jedenastego marca wzrost o prawie piętnaście procent, dwunastego marca o kolejne prawie piętnaście procent, więc też duże wzrosty. Natomiast tak sumarycznie poruszamy się bokiem. Mamy czasami dużą zmienność, ale nie towarzyszy jej silne momentum, więc nawet jak jest podbicie wzrostowe, no to trwa chwilę i pojawiają się, i pojawiają się spadki. Tutaj bardzo wyraźne spadki w piątek o siedem i pół procent, w sobotę o ponad sześć procent, dzisiaj o poranku półtorej procent i jeśli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to w mojej ocenie notowania Celestii mogą wyrównać minima z lutego, minima z marca, czyli okolice dwóch dolarów i siedemdziesięciu pięciu centów. Stawiałbym, że to jest najbliższy taki naprawdę sensowny próg wsparcia, na który warto by było zwracać tutaj uwagę. My tymczasem przechodzimy sobie na platformę Xstation i tutaj patrzymy na dwa rynki, konkretne dwa rynki, które zaproponowaliście. Jest to złoto, jest to srebro, czyli właściwie e, aktywa ze sobą bardzo silnie dodatnio skorelowane. Natomiast po złocie widać, jak duży jest apetyt na bezpieczne przystanie, jak mały jest apetyt na aktywa ryzykowne. Ten apetyt na aktywa ryzykowne obrazują spadki na rynku krypto, no ale też obrazują spadki na przykład na amerykańskich akcjach. S and P pięćset w dół, Nasdaq w dół, Dow Jones w dół. To są naprawdę spore spadki. Mówiłem Wam o tym już chyba w ubiegłym tygodniu, że w mojej ocenie amerykańskie indeksy giełdowe mogą jeszcze spadać. No i rzeczywiście pojechałem sobie do Krakowa na InvestCups, a one spadły i to bardzo wyraźnie spadły. Złoto w tym czasie oczywiście przebija A T H, przebija historyczne szczyty trzy tysiące sto dwadzieścia trzy niemal dolary za uncję złota. No i póki co tak naprawdę ten rajd na północ może być kontynuowany. Pytanie tylko dokąd, tego nie wiemy, ale kto wie, może za chwilę okaże się, że ta granica czterech tysięcy dolarów, o której, o której wielu mówiło jeszcze kilka miesięcy temu, że ona nie jest taka wcale odległa. Tu trzeba tylko brać pod uwagę jedną bardzo istotną rzecz, że dzisiaj żyjemy w czasach obaw. Obaw o kondycję gospodarczą Ameryki, obaw o kondycję gospodarczą Europy, Niemiec i tak dalej. Te obawy potęguje wojna cenowa rozpoczęta przez administrację Donalda Trumpa. Są obawy o to, że inflacja utrzymywać będzie się na podwyższonych poziomach przez dłuższy czas. Obawy o to, że po prostu gospodarka nie będzie rozwijać się tak, jakby mogła, albo tak, jakbyśmy sobie życzyli, żeby się rozwijała. Też wojna na Ukrainie miała zostać zakończona przez dwa telefony. Okazuje się, że długotrwałe negocjacje niewiele przynoszą i ten postęp jest bardzo, bardzo znikomy, więc to sprawia, że ten kapitał rzeczywiście napływa do bezpiecznych przystani, takich jak złoto, czy takich jak srebro, o którego analizy też w ostatnim czasie prosiliście. Natomiast to są takie czynniki, które de facto za chwilę mogą przestać istnieć, bo być może będzie tak, że dzisiaj wojna na Ukrainie trwa, a jutro dowiemy się, że nie, że strona ukraińska i rosyjska się porozumiały i że wojna zostaje zakończona. Czy ktoś obstawia dziś taki scenariusz? Bardzo niewiele osób obstawia dziś taki scenariusz, że to się zakończy tak szybko. Raczej te negocjacje będą jeszcze trwały dość długo, natomiast one w pewnym momencie najpewniej się zakończą. No i tu powstaje pytanie, czy zakończą się pomyślnie, czyli jakimś porozumieniem, czy, czy nie i ta wojna będzie trwała przez kolejne dwa trzy lata, bo takiego scenariusza też nie można wykluczyć. I to jest ten argument, dlaczego teraz złoto wzrasta, ale w każdej chwili ono może tak naprawdę tąpnąć w momencie, w którym dojdzie do zmiany apetytu na ryzyko, kiedy sytuacja w globalnej gospodarce się unormuje, kiedy sytuacja związana z wojną na Ukrainie zostanie opanowana, może dojść do odbicia. Złoto, srebro wtedy zaczną spadać, a akcje amerykańskie czy kryptowaluty mogą zacząć wzrastać, więc to są takie ryzyka, na które warto zwracać uwagę. Jeżeli chodzi o srebro, Bardzo ciekawy punkt, oczywiście widzicie tutaj równoległy kanał wzrostowy, który Wam wyznaczyłem. Widzicie, że srebro jest na granicy wierzchołków z października dwudziestego czwartego roku, natomiast na srebro warto spojrzeć sobie z perspektywy interwału nawet miesięcznego, bo dopiero wtedy zauważycie, że notowania srebra są na najwyższych poziomach, już pomijając te z ubiegłego roku, to są najwyższe poziomy od dwa tysiące dwunastego roku. Ja tylko przypomnę, że mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, więc łatwo można sobie policzyć, że jesteśmy tak naprawdę trzynaście lat, niemal trzynaście lat wstecz i tu jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawa strefa w okolicy tych dwu-, trzydziestu czterech dolarów, powiedzmy sześćdziesięciu centów plus minus, to jest taka granica. Gdyby ona została przełamana, to w mojej ocenie notowania srebra mogłyby zmierzać nawet w kierunku czterdziestu dwóch dolarów, więc ten potencjał byłby naprawdę bardzo, bardzo duży, jeżeli chodzi o rynek srebra. I z mojej strony to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co miałem dla Was przygotowane na dziś. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie głosy, które oddaliście na mnie w konkursie InvestCups. Oczywiście też tutaj myślę, że mogę podziękować w imieniu Patryka, bo kantor czy sieć kantorów Wymień Bitcoina kropka p l otrzymała też srebrny laur w konkursie InvestCups, więc myślę, że w imieniu Patryka też za Wasze głosy oczywiście mogę tutaj podziękować. Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście, abym przeanalizował w przyszłym ty-, w przyszłym tygodniu. W tym tygodniu słyszymy się oczywiście już standardowo, czyli w środę oraz dalej w piątek. Wszystkiego dobrego dla Was, trzymajcie się, cześć!